Dokończyłem już te zestawy z Fortnite'a i no jestem z nich bardzo, ale to bardzo zadowolony. Czy on mi się podoba? Tak, on mi się bardzo, ale to bardzo podoba. <laughs> To jest taki zwykły burger z Maka, który dostał oczy i język. No i tak sobie żyje. I oto o nim historia była. Okej, co do lamy. Tutaj skrzypi. To jest lama zaopatrzeniowa, czyli jest to lama transportowa. O, i może ona mówić. A może ona coś mówić. Na przykład może mówić tak: dajcie suba, bo jak nie, to nie skończycie za dobrze. Powiedziałeś, czego ci zabroniłem. I może wam to podniosę, bo słabo widzicie. O, tu były takie całkiem niezłe naklejki. I ten nos to też była naklejka, ale oczy to były nadruki. I można tu sobie podnieść i coś tam jeszcze dorzucić. Ja od siebie coś tam dorzuciłem, zobaczycie. I otwórzmy z obu stron. O, jest. I 3, 2, 1. Jest ekwipunek. To jest najważniejsze. Są dwa takie napoje. Takie wyglądają całkiem spoko. I dynamit. Najwidoczniej będzie chyba jeszcze do tego beczka i będzie beczka dynamitów. Takie coś, nie pamiętam. Pewno mam to w ekwipunku, ale nie pamiętam, jak to się nazywa. Cóż, nieistotne. Taką skałę mamy tutaj też. Całkiem niezłych elementów jest. Siorba. Wypiłoby się, żeby mieć więcej energii na treningu tenisa. No i ostatnie, czyli taki pistolet. A jak wygląda skórokościec? Skórokościec wygląda o tak. I czy on mi się podoba? Bardzo mi się podoba. I zacznijmy od jego akcesorii. Ma taką bananową maczugę. I jest ona całkiem niezła, z prostych elementów. I taki pistolet z farbami.
Całkiem spoko. Tu są nadruki. Z drugiej strony jest taki sam. Okej. I jeszcze ma plecak. Tutaj są jakieś nowe elementy kiści bananów. No. Powiem szczerze, że mi się to podoba. I wracając do całego skórkośćca. Ma fajne jelita, fajny w dotyku. Można by tutaj dać w tym miejscu podłużny klocek i to by dobrze wyglądało. Wiecie chyba, o czym mówię. I są tu bardzo, bardzo małe detale, tak jak ta naklejka czy odchodząca skórka. Okej, oby się o nią kiedyś nikt nie poślizgnął. Kolana są fajne. Wyjmuję tutaj te kwadratowe elementy. I w grze dosłownie tak było. Te plamy, te znaki, że banan już jest dojrzały, <clears throat> są nadrukami. Jedynie naklejka była naklejką tutaj. Usta to nadruki, oczy to też nadruki. I plakietka z oznaczeniem, że to jest skórkościec i że to jest LEGO Fortnite, to też jest nadruk. Ok, powiedziałem, co trzeba było. Tak mi się wydaje. A, i jeszcze on swojej kwestii nie powiedział. Dajcie suba, bo przez to będziecie lepsi w swoim życiu. Dobra, powiedział, co chciał. Zajmijmy się bardzo detalową instrukcją. Wygląda ona tak. I jak go składałem, miało się banana na twarzy. No dobrze, no dobrze. Czasem no coś nie wychodziło. No to. I co my tu mamy? Mamy tu taki obrazek. To chyba przeżywa z nas każdy gracz w LEGO Fortnite, bo ja to przeżywam. I z jakieś półtorej minuty trzeba, czy pół minuty trzeba poczekać, żeby zagrać. O. To jest wioska czyjaś. Tutaj jest lodowa jakaś kraina, jaskinia. Nieraz byłem.
A tutaj jest historia, jak był zmartwychwstał. Najpierw to był taki zwykły banan. To są moi koledzy i to jestem ja. Jak się bawimy w szkole na Among Usa i to jestem ja. Wszyscy tacy są poważni, a ja taki wesoły. Pozdrawiam każdego, kto jest w mojej szkole i mnie ogląda. Pozdrawiam Adriana, Łukasza, Amadeusza, no i każdego, kto ogląda właśnie mnie. I tu jest historia. Był najpierw tym bananem, to już mówiłem. Potem wziął go jakiś bandyta, wziął do blondera, wyglądał tak. Dał mu jakieś droidowe z Gwiezdnych Wojen, jakieś takie metalowe wdzianko, potem kilka lat w grobie i zmartwychwstał. Coś tu jeszcze jest, jakiś szczegół? O, taki. Siadam. Taki, że jakie przebiory w grze Fortnite istnieją jego skiny. Fajna instrukcja, nie taka brzydka biała, tylko taka jak kwiaty. Dobrze. I powiedziałem, co miałem. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.